Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym podsumowaniu newsów z minionego tygodnia na kanale IThardware. Zostawcie suba, a my lecimy z tematem. Pierwszym tematem jest to, że Holandia wesprze USA w tym banie na technologię dla Chin. Jak wiecie, czy też nie wiecie, Holandia jest producentem i dostarczycielem jednych z najlepszych w tym momencie urządzeń do litografii, czyli do produkcji procesorów, tak? Bo sama litografia, na przykład TSMC niekoniecznie produkuje swoje urządzenia do litografii, a korzysta na przykład z produktów ASML, prawie jak ASMR, ale to nie to samo. ASML to są po prostu takie maszyny, które służą do produkcji właśnie litograficznej procesorów, do tego naświetlania masek i przez to tworzenia struktur w krzemie. No i tutaj Holandia, rząd Holandii zamierza naciskać na tą firmę, żeby zakazać dostaw tego jakże zaawansowanego sprzętu, bo to jest topowy sprzęt na świecie, jaki produkuje ASML do litografii do Chin. Chiny nie dostaną tego, więc cóż, widać ten ban i to się rozszerza i nie tylko już Stany na tą wojnę technologiczną z Chinami poszły. A przynajmniej nie są sami, jeżeli chodzi o walkę TSMC w tamtym rejonie. TSMC nie jest samo, jeżeli chodzi o walkę o prym, jeżeli chodzi o tamten rejon. Właściwie wszystkie firmy, które walczą o prym, jeżeli chodzi o litografię, są z tamtego rejonu, poza Intelem, który jest ze Stanów. A tutaj mamy japońską firmę, która chce, bo mamy Samsunga, TSMC i Japonia w jednym miejscu, to jest wszystko Azja, nie? Więc mamy tutaj japońską firmę, która nazywa się Rapidus, która zamierza w 2025 roku wdrożyć masową produkcję w 2 nanometrach. TSMC też chce wtedy wdrożyć masową produkcję. Prawdopodobnie Samsung też, chociaż Samsung chyba w tym momencie już nawet coś takiego knuje, żeby to zrobić trochę wcześniej. Mniej więcej też w tamtym okresie do tej walki przyłączy się Intel, więc mamy taki nowy wyścig zbrojeń, jeżeli chodzi o technologię, czyli do 2025 roku wszyscy, którzy się liczą, jeżeli chodzi o produkcję półprzewodników, chcą robić w 2 nanometrach. To może być jedna z kluczowych technologii i taka graniczna technologia przed tym, zanim się zwolnimy bardzo mocno, jeżeli chodzi o ten postęp w litografii. Ale to zobaczymy. A zwalniamy coraz mocniej, jeżeli chodzi o produkcję naszego rodzimego polskiego elektryka. A mowa tutaj o Izerze, bo już miało ich jeździć miliony po drogach. A co za niespodzianka, dla mnie żadna. Do 2026 i jeszcze żaden nie wyjedzie. No cóż, już wszystkie firmy będą miały w swoim portfolio elektryki, nawet nie wiem, Cokolwiek, wszystkie firmy będą miały w swoim portfolio elektryki i wtedy my wejdziemy ze swoim. No, powiem Wam szczerze, no dobra, niech próbują, jakby nie mam nic przeciwko, byleby tam za dużo pieniędzy nie było defraudowanych. Sam projekt jak najbardziej jestem za, powinniśmy mieć naszą rodzimą markę, a kiedy jest lepszy na to czas niż teraz, kiedy przechodzi cała motoryzacja jakąś tam transformację, no to warto spróbować wejść na ten rynek, niech próbują, tylko niech nie defraudują kasy. Zobaczymy, co z tego będzie. Koncepty tej Izery całkiem, całkiem spoko wyglądają, taki trochę Opel Astra. A zresztą wszystkie teraz te samochody w tym segmencie bardzo podobnie do siebie wyglądają. Zobaczymy. Na chwilę obecną żadnych newsów nie mamy. 26 rok, może coś zobaczymy. Teraz Samsung i jego OLEDowe ekrany do laptopów. OLEDowe ekrany do laptopów to jest cudo. W ogóle Samsung bronił się przed OLEDami, a to mikroLEDy, a to QLEDy, ale jednak popyt na OLEDy jest. I Samsung zamierza też na ten rynek wejść i ponoć mają na tym skorzystać MacBooki. Jako pierwsze mają dostać właśnie OLEDowe ekrany, bo na razie MacBooki te w wersji Pro bardziej wchodzą w mikroLEDy niż w OLEDy, a jednak wydaje mi się, że OLED to troszeczkę lepsza technologia, jeżeli chodzi o sam wyświetlacz ekranu, bo każdy piksel jest zarządzany osobno, a mikroLED to jest tak naprawdę super zaawansowane podświetlanie strefowe, czyli coś, co znamy od lat. Zresztą jak samo OLEDy, OLEDy też znamy naprawdę od lat. Pierwsze dyski PCI Express już w sprzedaży. No, cena jest trochę zaporowa, bo za taki dwuterowy dysk, który jest dostępny w Japonii do sprzedaży na PCI Express 5.0 i ma takie zintegrowane chłodzenie z wiatraczkiem, bo to się pierońsko będzie grzało, kosztuje 1650 zł. Drogo? No drogo, ale dyski jak PCI Express 4.0 wchodziły, to też tyle kosztowały. Sam dwuterowy dysk, który testowałem, a który mam teraz w kompie IRD od Goodrama, też chyba kosztował w okolicy 1800 zł za wersję dwuterową zaraz po tym jak wszedł, a teraz w tym momencie chyba kosztuje jakieś 800 zł, więc wszystko co nowe bardzo drogie na samym początku, ale de facto nie jest jakieś konieczne. Dyski szybsze są fajne, ale fajniejsze są jak są w dobrej cenie. Takich kupowanie na siłę na przykład PCI Express 5.0 na samym początku, jak ta technologia wchodzi, moim zdaniem nie ma większego sensu. Intel znowu działa na wyniszczenie AMD. To półdestrukcyjne zachowanie. Tak, półdestrukcyjne, bo Intel też na tym traci, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby traciło AMD. Chodzi tutaj o sytuację podobną, jak miała miejsce przed laty. Więcej o tym mówiłem na swoim kanale przed kilkoma dniami, więc zachęcam Was do poszukania tego filmu. Chodzi o to, że po prostu Intel wojnę cenową zaczął. Oferuje producentom przeróżnego rodzaju, przede wszystkim laptopów, czyli komputerów takich user PC, bo na tym rynku najwięcej traci, potężne zniżki, żeby tylko nie korzystali z AMD, a korzystali z Intela.
Mam nadzieję, że pozytywnie odbije się to na klientach. Mam nadzieję też, że AMD nie przegra tej wojny cenowej, zawalczy z Intelem i będą utrzymywać się w szachu, a my będziemy korzystać z niższych cen. Zobaczymy, czy tak to będzie wyglądać. Natomiast już wiemy, że taka wojna cenowa trwa. Wiemy też, kiedy zadebiutuje Meteor Lake i Lunar Lake. Znaczy, wiemy mniej więcej, bo Meteor Lake miał rzekomo zadebiutować dopiero w przyszłym roku, a okazuje się, że może zadebiutować w tym roku. Przynajmniej tak oficjalnie podaje Intel, że Meteor Lake, czyli 14. generacja procesorów Intela, już w tym roku. A Lunar Lake, czyli specjalna platforma dla urządzeń mobilnych, czyli laptopów, zadebiutuje w przyszłym roku i ma być to zupełnie nowa architektura zaprojektowana od początku do końca przez Intela na potrzeby właśnie urządzeń mobilnych. No czekam, zobaczymy, co z tego będzie. Intel też szykuje nową kartę graficzną. Mowa tu o czymś pomiędzy A580, której jeszcze de facto nie zobaczyliśmy, a A380, czyli najsłabszej w tym momencie karty graficznej Intela, czyli pewnie A550. Karta ma mieć 16 jednostek obliczeniowych XI, gdzie na przykład taka A580 ma 24, więc w teorii karta, no idealnie w połowie, bo 8 ma A380, 24 A580, a ta A550, tak ją roboczo nazwijmy, ma tych jednostek w tym momencie 16, więc jest mniej więcej w połowie. Wydajność pewnie na poziomie 1660, cena pewnie poniżej 1000 zł, więc czekam. Takich kart graficznych nigdy nie za mało na rynku. No a przede wszystkim kolejna propozycja od Intela. Intel też szykuje aktualizację swoich sterowników do kart graficznych, które mają przynieść gigantyczny skok wydajności. I słyszymy o tym od dawna. Zresztą było to widać w kilku poprzednich aktualizacjach sterowników Intela, gdzie wprowadzenie ich kolejnych tych sterowników dawało naprawdę potężnego boosta do wydajności, a to wprowadzenie tych już takich, można powiedzieć, finalnych sterowników ma zapewnić największy jak do tej pory wzrost wydajności kart graficznych Intela. Czekam na to ogromnie, bo widać, że karty są fajne hardware'owo, ale cały czas ten software w nich nie domaga, więc czekam na więcej tych sterowników. Karty graficzne RX serii 7000 nie są opłacalne nawet na oficjalnych wykresach AMD. No cóż, wygląda na to, że na oficjalnych wykresach AMD pokazuje to, wiecie, w stosunku cena do ilości generowanych klatek, że bardziej opłaca się na przykład taki RX 6950 XT. Tylko że opłaca się na oficjalnych wykresach, bo o tym też robiłem osobny odcinek, więc do niego Was zapraszam na moim kanale. Jeżeli przyjrzymy się polskim cenom, to taki praktycznie niedostępny 6950 XT jest droższy od kart serii 7000, więc w Polsce on mimo wszystko nie opłaca się lepiej od serii 7000 i seria 7000 sobie radzi lepiej. Natomiast patrząc tylko i wyłącznie na cenę MSRP, no to takie 6950 XT radzi sobie lepiej i jakby Daje nam większą ilość klatek w przeliczeniu, wiecie, klatki na cenę niż seria 7000, więc no kiepsko ze strony AMD. Natomiast no, pewnie wiedzieli, że 6950 XT już kończy się w magazynach i nie będzie zagrożeniem dla serii 7000. A tutaj mamy przepotwornego, gigantycznego RTX 4090 Ti z czterośledziowym slotem. Czteroslotowa karta graficzna z prawdopodobnie pionowym PCB. Tutaj widzicie, jak są ułożone złącza, są ułożone wzdłuż śledzi, co znaczy, że prawdopodobnie w tym miejscu mamy PCB położone pionowo. O tym też był cały odcinek na moim kanale i to nawet dzisiaj, więc zapraszam do oglądania. Budżetowe karty graficzne 4060 i 4050 dostrzeżone w EEC. EEC to jest taka baza certyfikacyjna, tam się wrzuca wszystkie modele, które przechodzą certyfikację, żeby później weszły do sprzedaży. Na razie tyle o nich wiemy, że zostały tam wrzucone, co znaczy, że są już wyprodukowane, przynajmniej w takiej kwestii inżynieryjnej, są testowane i za niedługo mogą być wprowadzane na rynek. Ja stawiam, że te karty, czy to 4070, które jeszcze nie zobaczyliśmy, 60 czy 50, zobaczymy je jeszcze w tym półroczu. A takie 4090 Ti, o którym mówiłem wcześniej, prawdopodobnie dopiero na początku przyszłego roku. Intel Xeon Sierra Forest ma zaoferować aż 344 rdzenie. Oczywiście mówimy tu o procesorze typowo serwerowym, ale 344 rdzenie, no potężna ilość, potężna ilość. Ciekawe, co z tego będzie. Czekam na premierę. AMD sugeruje, że procesory Ryzen 9 serii 7000 X3D, czyli z pamięciami 3D Cache, będzie można podkręcać, w przeciwieństwie do Ryzena 7 5800 X3D z poprzedniej generacji z pamięcią 3D Cache nie można go było podkręcać. Oczywiście niektórzy to odblokowywali, ale oficjalnie mnożnik był zablokowany. A teraz te procesory rzekomo będzie można podkręcać. No i jestem ciekawy, jak to wyjdzie, bo jak wiemy, ta pamięć 3D Cache jest na rdzeniu, więc blokuje częściowo jego odprowadzanie temperatury, co może no niekoniecznie dobrze odbić się na temperaturach i tak już bardzo gorących procesorów od AMD. No i cóż, jeszcze uważajcie na karty graficzne od górników. O tym też był cały odcinek na moim kanale, więc też Was zapraszam. Praktycznie większość tych newsów, które tutaj dzisiaj mówimy, możecie w takiej rozszerzonej wersji u mnie na kanale zobaczyć, a mianowicie brazylijscy youtuberzy, czy też osoby zajmujące się kartami graficznymi odkryły, że chińscy sprzedawcy kart graficznych malują kości pamięci, żeby nie było widać, że były przegrzane, bo one po przegrzaniu robią się takie żółte, a oni malują je na czarno z powrotem i widać, jakby karta była nowa i co gorsza, sprzedają te karty jako nowe. Pół biedy, jeżeli by te karty po prostu sprzedawali jako pokoparkowe, no bo kto im zabroni? Można przecież, dlaczego nie? Jeżeli świadomie ktoś kupuje pokoparkową, to jest w pełni świadomy tego, co ta karta za sobą niesie.
A tak? To jest jawne oszustwo. Karta pewnie przez 2 lata tyrała w kopalni, a jest sprzedawana jako nowa, a zdechnąć może po miesiącu pracy. No, bardzo, bardzo niefajnie. Więc na to też uważajcie, jeżeli chcecie wiedzieć więcej, jak na to uważać, wbijajcie do mojego odcinka. Steam Deck już ponoć nie radzi sobie z najnowszymi grami. No, powiem Wam szczerze, bardzo kiepsko to wygląda, że w tym momencie już Steam Deck niestety klęka, jeżeli chodzi o wydajność, ale no, kto by się tego spodziewał? Ja się spodziewałem, wydaje mi się, że już za niedługo wyjdą nowe iteracje tej konsoli i to szybciej niż się spodziewamy. Microsoft Direct Storage przetestowane w Forspoken, który jest pierwszą grą, która obsługuje tą technologię. Chodzi tutaj o czas ładowania gry. No i na chwilę obecną wygląda to całkiem, całkiem obiecująco. Faktycznie te lokacje ładują się szybciej. Natomiast jest jeden problem. Aż o 10% powoduje to spadek wydajności, to na 4090, więc widać, że cały czas trzeba to po prostu jeszcze dopracować, bo wydaje mi się, że koniec końców ta technologia wpłynie bardzo pozytywnie na gry, ale na chwilę obecną jeszcze trzeba ją dopracować. Pierwsze recenzje Forspoken swoją drogą się pojawiły i miał być hit, ale na razie ludzie są zawiedzieni, przede wszystkim też optymalizacją gry na PC-ta. Niestety nie daje ona w pełni sobie rady i troszeczkę klęka. Jeżeli wygraliście, dajcie znać, co sądzicie o Forspoken. Ja nie grałem, więc do końca nie wiem. Ryzen po 14 latach dostaje polską wersję na Steamie i to nawet miała swoją miejsce premierę ta wersja na Steama. No cóż, ciekawe. Ryzen swoją drogą, bardzo fajna gra, duchowy spadkobierca Gotików. No i The Lord of the Rings, Gollum. Datę premiery poznaliśmy. Data premiery ma być między 1 kwietnia a 21 września tego roku. Mamy tą grę zobaczyć. No i cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze newsy. Dziękuję Wam za dzisiaj. Widzimy się w kolejnym podsumowaniu newsów już za tydzień. No a tymczasem jeszcze zostawcie suba. Ja Wam życzę miłego dnia, wieczoru, nocy i do zobaczenia. Cześć!